Cześć, ja nazywam się Mariusz Stachowiak, choć w mediach społecznościowych jestem bardziej znany jako oderwany. Oderwany w podróży, oderwany w fotografii, a od pewnego czasu bardzo, ale to bardzo mocno oderwany w fotografii tworzonej smartfonem. I od dawna trzymający się idei, że najlepszy aparat to ten, który ma się przy sobie. A dzięki dzisiejszym smartfonom ja doświadczam, że ta myśl nigdy nie była tak autentyczna jak teraz. Po pierwsze, smartfon mamy zawsze przy sobie, a po drugie, dostajemy naprawdę dobrej jakości zdjęcia właśnie dzięki tym urządzeniom. W swojej pracy zawodowej jako fotograf bardzo często wykorzystuję smartfon do realizacji różnego rodzaju projektów. I choć trzymam się też idei, że smartfon nigdy nie zastąpi aparatu systemowego, to na pewno może być po pierwsze jego uzupełnieniem, bądź też alternatywą dla osób, które na przykład zaczynają swoją przygodę z fotografią. Ja pamiętam kiedyś, 5 lat temu, kiedy pracowałem dla jednego biura podróży, byłem wysłany na taką ekspedycję, która trwała 7 miesięcy i w tym czasie musiałem robić zdjęcia dla tego biura podróży, robić zdjęcia hoteli, pensjonatów, innych atrakcji oraz również dzielić się innymi przeżyciami, które miałem okazję doznawać podczas właśnie tej podróży. I wtedy właśnie, oprócz tego, że robiłem zdjęcia aparatem systemowym, to jednak było też tak, że robiłem zdjęcia smartfonem. Robiłem je, następnie szybko edytowałem w smartfonie i wysyłałem je do mediów społecznościowych, dzieląc się tymi moimi przeżyciami z odbiorcami z biura podróży. Najlepsze w tym wszystkim było to, że mój klient dość często nie wiedział o tym, że zdjęcia, które wrzucam na media społecznościowe, są robione właśnie smartfonem. I to właśnie te 5 lat temu jakby dostrzegłem potencjał, który jest w tych urządzeniach. Oczywiście wtedy jeszcze były duże ograniczenia, jeżeli chodzi o możliwości, bo mogłem robić zdjęcia smartfonem tylko w momencie, kiedy ilość światła była wystarczająca. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Dzisiaj to, co jeszcze niedawno było nieosiągane dla smartfonów, dzisiaj po prostu mamy na wyciągnięcie ręki. I pewnie takie rzeczy spowodowały, że to moje oderwanie w kierunku tworzenia zdjęć smartfonem no, jest takie, jakie jest.
I właśnie najważniejsze jest w tym wszystkim to, żeby po prostu wiedzieć, jak wykorzystać potencjał w tych urządzeniach. Bo samo posiadanie choćby nawet drogiej lustrzanki, drugiego aparatu systemowego nie tworzy człowieka od razu z automatu fotografem, tylko po prostu jego właścicielem tego sprzętu. Więc też powtarzam bardzo często, że każdy aparat jest na tyle dobry, na ile będziemy w stanie wykorzystać jego możliwości. I tak samo właśnie jest ze smartfonami. Dzisiaj dla tworzenia atrakcyjnej fotografii za pomocą smartfonów ograniczenia wcale nie są w sprzęcie, ale zdecydowanie w głowie. I to, co wspomniałem wcześniej, że pewne rzeczy były kiedyś zarezerwowane tylko dla aparatów systemowych, a dzisiaj one są osiągalne dla smartfonów. Przykładem może być fakt, że producenci, którzy tworzą akcesoria dla aparatów systemowych, wyszli naprzeciw rozwojowi w segmencie fotografii tworzonej smartfonem i choćby nawet taki statyw, który jest z mojego punktu widzenia nieodzownym elementem do tworzenia właśnie atrakcyjnej fotografii. Połączenie statywu oraz smartfona, możliwości, które są w tym urządzeniu, daje mi szansę tworzyć naprawdę piękną i atrakcyjną fotografię właśnie za pomocą smartfona. Tak samo jak zawsze mam smartfon przy sobie, tak dokładnie zawsze mam przy sobie mały statyw, który daje mi szansę stworzyć coś kreatywnego, bo połączenie, tak jak wcześniej wspomniałem, połączenie tych dwóch narzędzi daje nam szansę stworzyć choćby nawet fajny timelapse, czyli zdjęcia z upływem czasu. Wystarczy tylko chwila, moment, jeżeli coś zauważę ciekawego i połączę właśnie tą moją koncepcję, że to jest dobra sytuacja, to jest dobry moment, żeby nie tylko zrobić zdjęcie, statyczne zdjęcie, ale również właśnie zrobić pięknie przemieszczające się chmury, które na pierwszy rzut oka po prostu stoją, ale kiedy na statywie zamontuję smartfon i włączę aplikację timelapse bądź też upływ czasu, to nagle okaże się, że te chmury po prostu pięknie płyną. Połączenie tych dwóch elementów i efekt taki, jak widzicie. Tak jak wcześniej wspomniałem, smartfon nie zastąpi w pełni aparatu systemowego, ale może być jego uzupełnieniem, ale może być też alternatywą. Ja to bardzo polecam osobom, które są na początku drogi fotografowania, bo smartfon i statyw, dwa podstawowe urządzenia do tego, żeby uczyć się tej fotografii, a choćby nawet dzięki smartfonom, które mają dużą kartę, dużą, dużą pamięć, możemy tych zdjęć robić naprawdę dużo i po prostu choćby nawet się uczyć. I to jest ważne. Wspomniałem też wcześniej, że drogi aparat to nie znaczy, że już od razu będziemy super fotografami. A mając takie małe urządzenie, możemy po prostu sobie praktykować i przede wszystkim poznawać możliwości, które są w naszych urządzeniach i tworzyć naprawdę dobre zdjęcia.
Fotografia i podróże to całe moje życie. Aczkolwiek najpierw była fotografia, a następnie pojawiły się podróże. Te podróże to było takie moje oderwanie od codzienności, stąd też ta ksywa oderwany. Parę dobrych lat temu postanowiłem oderwać się od swojej codzienności i wyruszyć w świat w spełnianiu swoich marzeń. I to było dobre oderwanie, te moje podróże, w których wtedy jeszcze zabierałem ze sobą aparat systemowy. Ale jak przystało na fotografa, a jeszcze bardziej jak przystało na oderwanego, postanowiłem parę lat temu, że polecę w podróż, zabierając ze sobą tylko i wyłącznie smartfony. W końcu oderwany, no to oderwany. To oczywiście oderwanie tylko i wyłącznie ze smartfonem w podróży było jakby przemyślane, racjonalne. Pewnie dużo w tym było też również i odwagi, ale często osoby pytają się mnie: oderwany, czy ty nie boisz się wyruszyć w podróż tylko i wyłącznie ze smartfonem? Bądź też czy nie żałujesz, że są sytuacje, w których mógłbyś zrobić zdjęcie aparatem systemowym, a ty robisz je jednak smartfonem? Moje oderwanie i ta moja odwaga na to, żeby wyruszyć jako profesjonalny fotograf tylko i wyłącznie ze smartfonem, wynikała przede wszystkim na pewno z tego mojego oderwania, ale z tego, że ja doskonale poznałem potencjał, który jest w tych urządzeniach i wiem, że dzięki nim możemy robić naprawdę, naprawdę dobre zdjęcia. Kolejną istotną rzeczą, która jest dla mnie ważna w podróżowaniu tylko i wyłącznie ze smartfonem, jest to, że kiedy mam tylko i wyłącznie smartfon, to cała moja kreatywność, całe moje skupienie musi iść i idzie tylko na wykorzystanie urządzenia, które mamy. Kiedy miałbym tutaj aparat systemowy i tutaj miałbym smartfon, byłyby momenty, w których bym się zastanawiał, czy zrobić tym urządzeniem, tym aparatem, czy tym drugim. Dlatego też takie moje podejście do sprawy, to moje oderwanie, to moje zaangażowanie w tworzeniu robienia zdjęć smartfonem. I pewnie to moje zaangażowanie, to skupienie i cała energia, która idzie na fotografowanie smartfonem, przyczyniła się między innymi do tego, że napisałem książkę Piękne zdjęcia ze smartfona w zasięgu Twojej ręki. W mojej książce pokazuję, w jaki sposób skutecznie wykorzystać urządzenie, które mamy zawsze przy sobie. Ta książka jest skierowana dla osób, które nie traktują swojego smartfona jako kolejny gadżet, ale zdecydowanie jako narzędzie do fotografowania. Ja polubiłem podróżowanie ze smartfonem, dlatego że po pierwsze daje mi to lekkość podróżowania, przemieszczania się, a poza tym zauważyłem, że fotografując smartfonem mamy na przykład przyzwolenie na fotografowanie ludzi, których spotyka się w podróży. Spotykam osoby w Indiach, w Nepalu, w różnych innych miejscach. Oczywiście często jest tak, że takie spotkanie kończy się przy standardowym selfie, ale później jeszcze pytam się, czy mogę Wam zrobić zdjęcie? Takie dla siebie, żebym miał. Oczywiście te osoby bez problemu na to wyrażają zgodę. Smartfon to kolejny atut w postaci tego, że mamy pozwolenie na robienie zdjęć w miejscach, w których wykonywanie zdjęć aparatem systemowym, dużym aparatem ze statywem jest albo zabronione, albo żeby zrobić tam zdjęcia, trzeba mieć Pozwolenie. Taki przykład z Dubaju, kiedy tuż przed wschodem słońca fotografowałem słynną wieżę w Dubaju. Oprócz mnie był jeszcze inny turysta, chłopak Francuz, który miał aparat postawiony na statywie. Nie minęło 5 minut, przyszła ochrona, przywitała się z nami, a następnie zapytała kolegi, czy ma pozwolenie na to, żeby robić zdjęcia tutaj w tym miejscu. On oczywiście powiedział, że nie, że tylko tutaj jest przejazdem. Poprosili go o to, żeby tych zdjęć nie robił, ponieważ ma profesjonalną kamerę. Ja też się ich spytałem z grzeczności, czy ja mogę zrobić zdjęcie moim smartfonem. A oni powiedzieli, ok, nie ma problemu, to jest tylko i wyłącznie smartfon. I takie przykłady <laughs> dają jakby taką oznakę, że rzeczywiście bywają sytuacje, kiedy ten mały aparat jest zdecydowanie lepszy niż ten duży sprzęt na statywie. Takich przykładów jest mnóstwo. Kolejnym fajnym atutem, dobrym atutem fotografowania smartfonem jest też to, że bywają sytuacje, w których nie jesteśmy zauważalni, bo kiedy chcę sfotografować daną sytuację i wyciągnąłbym duży aparat systemowy, to pewnie bym w jakiś sposób spłoszył osobę, którą chcę sfotografować. Uwielbiam przykład historii, którą miałem okazję przeżyć w Tajlandii, kiedy siedząc przy stole, czekałem na posiłek, naprzeciwko mnie usiadła sobie starsza pani, rewelacyjnie odbijała się na blacie stołu, wyglądała jak królowa Tajlandii. I wiedziałem o tym, że chcę jej zrobić zdjęcie i wiedziałem o tym, że tutaj tylko i wyłącznie będę mógł to zrobić smartfonem, tylko smartfona miałem przy sobie. I kiedy wyciągnąłem, bawiłem się i przy niej, ona po prostu stwierdziła, że no, człowiek sobie siedzi, bawi się smartfonem i coś tam robi, a ja w tym momencie, w tym czasie zrobiłem zdjęcie. Musiałem zadziałać natychmiast, ponieważ nie wiedziałem, jak długo będzie taka sytuacja, że ona będzie siedziała naprzeciwko mnie. Kolejna rzecz, o której wspomniałem wcześniej, czyli to, że jestem w żaden sposób niezauważalny. Po prostu wyciągnąłem smartfon i zrobiłem zdjęcie. Więc to jest kolejny taki atut fotografowania tylko i wyłącznie smartfonem. I pewnie mógłbym mówić o nich bez końca. Najważniejsze jest tylko to, żeby dostrzec to, co się chce sfotografować. I można to zrobić nawet i smartfonem. Już wcześniej wspomniałem o smartfonie, o statywie, o tych dwóch elementach, które ze sobą świetnie współgrają. I to, co wspomniałem przed chwilą, że warto dostrzegać i zauważać coś, co może być interesujące teraz. Niebo, chmury, które podążają. Wystarczy teraz, że wyciągnę mój statyw z plecaka, zamontuję na moim smartfonie i zrobię materiał, który będę mógł pokazać światu, będę mógł rzucić w media społecznościowe. Co fajne i dobre jest też to w smartfonach, jeżeli jesteśmy w temacie choćby nawet tych timelapsów, że one dzisiaj nie wymagają od nas już tak dużej pracy jak kiedyś, kiedy fotografowało się aparatem systemowym i robiło się 500 zdjęć, a następnie było trzeba je zmontować w postprodukcji. Dzisiaj dzięki smartfonom dostajemy to z automatu.
Założę statyw, wyciągnę statyw, założę smartfon, włączę aplikację timelapse i po 10 minutach mam rewelacyjny materiał, którym na pewno podzielę się na moim kanale. Tymczasem dzięki, pozdrawiam, no i do oderwania. I pamiętajcie o tym, że ograniczenia są tylko w głowie. A jeżeli w jakikolwiek sposób zainspirowałem Was do fotografowania smartfonem, to ja serdecznie zapraszam Was na moje media społecznościowe, na Instagram Oderwany, bądź też na Facebook Oderwany. To wszystko. Do oderwania jeszcze raz. Cześć!